To już drugie wydanie pańskiej neonatologii. Czym różni się od pierwszego?
Jest trzy razy grubsze. To przede wszystkim od tego trzeba byłoby zacząć. Po drugie, w pierwszym wydaniu nie było około trzydziestu rozdziałów, które w tej chwili są. W zasadzie gdzieś chyba siedemdziesiąt procent rozdziałów jest kompletnie przebudowanych. No i jest masa, masa więcej zdjęć i ilustracji. Z dwóch powodów. Po pierwsze, łatwiej to się czyta, mam nadzieję, wtedy. A po drugie, w procedurach, jeżeli pokazujemy pewne rzeczy, tak coś jest na obrazku, to łatwiej sobie wyobrazić, o co chodzi.
Dla kogo jest ta książka i kto z niej skorzysta najbardziej?
Hmm, najbardziej skorzystają z niej chyba ci, którzy faktycznie pracują w takim ośrodku. To jest dosyć trudne pytanie. W warunkach polskich jest to książka, którą należałoby raczej przypisywać studentom medycyny, może lekarzom w trakcie specjalizacji przygotowujących się do egzaminów, ale jakbym sięgnął do tej biblioteki, która jest za panią, pani Marto, to znalazłbym co najmniej trzy książki dla położnych pielęgniarek angielskich i amerykańskich, które absolutnie te treści zawierają. Natomiast to nie jest taki typowy podręcznik, bo znowu wyjmując te anglosaskie podręczniki typowe dla lekarzy, one są skupione na wiedzy, na wiedzy, na zrozumieniu czegoś, dlaczego coś gdzieś tam się dzieje, się dzieje, sięgając do różnych cyklów enzymatycznych, różnych głębszych rzeczy. Natomiast to jest, to jest w tej książce dosyć marnie napisane, bo książka jest ustawiona na praktykę, to znaczy na taką bolesną praktykę. Czym więcej tego życia i doświadczenia, tym, tym lepiej.
To co w niej znajdziemy takiego, może można to pokrótce opowiedzieć?
No, znajdziemy, gdyby, co znajdziemy? Znajdziemy w zasadzie pełną wiedzę o neonatologii noworodków i w zasadzie zarówno w kategoriach medycznych, czyli choroby, zjawiska chorobowe, jakaś tam epidemiologia i tak dalej, ale również znajdziemy, jak to zrobić. To znaczy znajdziemy również te aspekty praktyczne. Ja nie znam książki w języku angielskim, podręcznika dla lekarzy, w którym byłoby opisane, co należy zrobić z powikłaniem po wynaczynieniu. A w tej książce to na przykład jest. Nie znam również takiej książki, w której byłoby napisane o błędach. Błędy to jest bardzo bolesny temat, błędy w opiece, natomiast jeżeli się, on, to jest temat obecny, czy nawet na kongresach, czy na, czy na różnych konferencjach, ale wszyscy boimy się pisać o tym, bo to jest taka trudna kwestia.
Mhm. Gdzie można ją kupić? Gdzie już teraz można ją nabyć?
Nie mam pojęcia, ja dostałem trzy egzemplarze pocztą cztery dni temu albo trzy dni temu. Oglądałem dzisiaj na P Z W L-u i chyba je można na P Z W L-u zamawiać. Jestem troszeczkę zdziwiony, bo to jest niezła cegła, a drugi tom będzie większą cegłą. Może troszkę gorszy papier jest od tego pierwszego wydania. Trudno mi powiedzieć, czy on jest gorszy, czy też nie. Mówię to w kontekście, że wydawało mi się, że ona będzie piekielnie droga. Ona kosztuje w tej chwili sto czternaście złotych.
Tak.
W związku z czym to nie jest najgorzej, powiedziałbym. Bałem się, że to będzie jeszcze jakaś duża, duża, duża suma.
I kiedy druga część?
Druga część jest w trakcie, jest w P Z W L-u, tam jest chyba około osiemdziesięciu kilku rozdziałów, z wyjątkiem może dwóch, trzech, które są w końcowej fazie mojej, jakby one są wszystkie napisane. W tej chwili trwa P Z W L, jest w trakcie przygotowania do nas poczty, żebyśmy my sprawdzili ich pierwszy skład. Czyli fizycznie spodziewam się, mam nadzieję, że nie przymuszą mnie do tego, żeby, żeby to było drukowane wcześniej we wrześniu. To jest taki, mi się wydaje, najbardziej realny termin, że we wrześniu się pokaże.
Super. Dziękujemy bardzo.